Dzieci moje, dziękuję, że odpowiedzieliście w sercu na moje wezwanie i że klęczeliście na modlitwie. Dzieci moje, jak już mówiłam, proszę was, otwórzcie swoje serca na łaskę, żebyście byli godni tego wszystkiego, co Bóg ma dla was przygotowane. Dzieci, módlcie się o pokój, ale przede wszystkim o pokój wewnętrzny. Nie gubcie się w rzeczach przemijających, lecz myślcie więcej o swojej duszy. Proszę was jeszcze, nawróćcie się. Patrzcie na te mroczne czasy. Nie czekajcie na ostateczny sąd Boga, ale bądźcie świadomi tego wszystkiego, co nadejdzie. Jeśli nie będziecie gotowi, nie zdołacie znieść ostrzeżenia. Teraz was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.